Wiesz co, Marku, nie miałem dzisiaj jeszcze czasu poczytać na temat tego Maxa, ale tam chyba za wiele informacji nie ma konkretnych na jego temat. Z tego, co widziałem, to był tylko teaser jakiś tej maszyny i w sumie chyba, poprawcie mnie, ale niewiele o nim wiadomo. Wypuszczę pierwsze klapy. Cześć Peter, widzę, że lecisz. Zaraz wpadnę do ciebie na live'a, jak wyląduję. Rovaniemi właśnie. Dobra, tutaj dajemy klapy dwójki, ósemki, czy... Dobra, i 5,6 mili od localizera. Przechwytujemy glide slope. Blisko widać pięknie. Czas się skupić. Uzbroimy rewersy. Dwudziestki. No i tak, wyłączamy VNAV i approach. I poprosimy o VREF.
Żeby działał glide slope, żeby samolot zaczął zniżać do lotniska po ILS-ie, musimy wyłączać VNAV. Inaczej nie zaczyna zniżać. Dobra. Mamy glide slope'a, podwozie. Jakieś ice się, proszę Państwa, pojawiły. I klapy. Dobra. A żeby nie przeciągnąć, lądujemy w Rovaniemi za moment.
1,000,
Na razie glide slope pięknie zniża do lotniska. Generalnie MK Studios to jest jedno z moich ulubionych studiów wydających lotniska. Rozpinamy autopilota. My aircraft. No i zniżanko do lądowania.
500, 400, 300, minimums, 200,
Continue. Landing.
Sink rate.
100, 50, 40, 30, 20, 10.
No i będzie long landing chyba, ale przy samym przyziemieniu trochę za dużą prędkość miałem. Niestety. Dobra, mamy 40, 37, ok, więc sobie hamujemy i zjeżdżamy z pasa. Ale 1,15G. Spoko wynik. Powinno być w miarę w osi. Może być long landing tylko. Ja się zatrzymam. Światła.
APU.
Please remain seated until the aircraft has come to a complete stop.
Dobra, i teraz pytanko, gdzie my mamy się ustawić. Dobra, tam jest terminal. Było nieźle. Z lądowankiem dzisiaj. Chmury prawie jak zorza wyglądają. Źle pojechałem, nie wiem, czy dalej powinienem pojechać. Przy terminalu chciałbym się ustawić. A, i są renifery podświetlone. No i jesteśmy, lampki się świecą na lotnisku w Rovaniemi. Włączamy, APU jest. A, jeszcze stroby by się przydało wyłączyć. Bardzo często o tym zapominam. Dobra. Silnik 1. Ja Feniksem jeszcze nie latałem po update'cie klapy. Mamy, aż się zatrzymają silniki. Psujemy sobie Master Caution i Master Warning. Dobra, beacony. Pip. Dobra, trzeba zobaczyć, jak tam na Newsky'u.
O, off centerline landing jednak. 9,78. Myślałem, że jestem bardziej w osi. Chyba że gdzieś zjechałem. Nie, najdalej byłem przy lądowaniu. Faktycznie. Nieco mnie zniosło przy samym lądowaniu i potem już od razu wróciłem na oś. I tak jest dobrze, bo jaką ja mam średnią na CRJ? 9,4 w tym momencie, więc jestem dużo powyżej mojej aktualnej średniej na tym samolocie. Dobra, tutaj mamy reniferki. Tu chyba armatki śnieżne pracują. Tak jakby, bo tu jakby trasa narciarska. BAE-146 stoi w barwach KLM-u. Dobrze. To by było na tyle. Dzisiaj nie za długi ten lot. Bardzo serdecznie dziękuję za obecność. Dziękuję Mały Joke za napiwek w wysokości 10 zł. Bardzo mi miło. I może byśmy sobie jeszcze coś jutro polecieli, albo pojutrze. Zobaczymy, nie będę jeszcze obiecywał, ale jest taka szansa, że możemy zrobić sobie jakąś krótką serię live'ów. Nie wiem, czy w sobotę będę dostępny. Więc może jutro i pojutrze też jakiegoś live'a zrobimy. Życzę dobrej nocki, żeby was tam nie zasypało śniegiem. Do usłyszenia. Do następnego. Cześć.